Cześć wszystkim, witam was w kolejnym unpackingu. Dzisiaj chyba najmniejszy list, jaki kiedykolwiek otwierałam na tym kanale, tak mi się wydaje, że może być jednym z najmniejszych. Ma też taki dosyć nieciekawy wygląd, nie będę może wam pokazywać z bliska, żeby nie było widać tutaj żadnych adresów ani takich innych rzeczy, ale jest to dosyć wyjątkowy liścik, bo przyszedł on do mnie aż z Rosji. Pewnie się zastanawiacie, co to jest, ale może już troszeczkę po tytule tego filmu odczytaliście, więc od razu wam wyjaśnię, o co chodzi. Jakiś czas temu udało mi się wygrać międzynarodowe rozdanie na Instagramie. A co za tym idzie, było to rozdanie organizowane dla wszystkich na całym świecie przez profil Marii, który wam się pewnie gdzieś tutaj pojawi na ekranie, jeśli może jej nie znacie, ale jest to profil, na którym ona pokazuje, jakie robi kantary na skalę Traditional i na skalę L B, czyli Schleich CollectA, bo ona prowadzi swój własny sklep, w którym właśnie można od niej kupić takie oto kantary. No i jakiś czas temu organizowała rozdanie, w którym można było wygrać dwa kantarki, jeden na skalę Schleich, a drugi na skalę Traditional. I mi właśnie udało się takie coś wygrać. Jestem bardzo podekscytowana. Troszeczkę musiałam długo czekać na te kantary, bo Marie bardzo długo je robiła, ale byłam cierpliwa, bo już po zdjęciach widziałam, że będą po prostu prześliczne. No, także bardzo dziękuję ogólnie za przysłanie tego listu. Nie spodziewałam się w ogóle tej wygranej, także jestem bardzo podekscytowana. Także za chwilę na y, przyspieszonym tempie zobaczycie, jak otwieram ten y, mały liścik. Dobra, teraz to otworzę już przy Was. Tutaj mamy takie oto małe zawiniątko różowe. Jest tutaj właśnie nazwa konta Marii, czyli Marie P. Horses. I taki to jest właśnie jej y, profil na Instagramie. Droga Julia. Tak, tutaj jest oczywiście piękny oto liścik. Mam nadzieję, że Ci się spodobają. I tutaj Marii, serduszko, bardzo urocza. Teraz spróbuję to delikatnie otworzyć i mam nadzieję, że nic tutaj nie rozwalę. Spróbuję tak delikatnie tutaj tylko przeciąć tą, żeby to roz...
Żeby to jakoś otworzyć. Wiecie, delikatnie. O, już to widzę. Dobra, udało mi się delikatnie otworzyć, także nic tutaj nie uległo uszkodzeniu na pewno. Tutaj są, jak widać, zawinięte w takie oto folijki. Może najpierw ten czerwony. Jest to kantarek na skalę Traditional i pewnie się zastanawiacie, dlaczego mam ten kantar, skoro nie mam żadnego trada w swojej kolekcji. Otóż słuchajcie, ten kantarek będzie sobie czekał na swojego specjalnego właściciela, a mianowicie na mojego świętego Graala z całej mojej listy modeli, która jak wiecie jest bardzo duża. I jak wiecie, tym moim prawdziwym świętym Graalem jest sekretariat z Breyera. I to właśnie on będzie nosił ten oto piękny kantarek. Zobaczcie, jaki on jest prześliczny. Mega mi się podoba. Tutaj jeszcze oczywiście jest uwiąz, taki oto sznurkowy, zawijany. Mega jest to zrobione, już nie mogę się doczekać, aż będę miała sekretariata i będę mogła mu to ubrać, bo będzie świetnie wyglądał w tym czerwonym, prawda? Super. A tutaj mamy jeszcze mniejszy kantarek, który będę mogła wam pokazać na koniku i też na zdjęciach i tutaj na filmie, bo będę mogła go właśnie założyć, bo to jest na skalę właśnie szlejsiową L B. Taki oto piękny niebieski kolor. Wow, super wygląda na żywo, też taki sam uwiązik. O, to oczywiście można wszystko odpiąć, jest regulowane też, więc tak wyglądają te dwa kantarki i za chwilę zobaczycie ten niebieski na jednym z moich koników, bo już wiem, na kogo go założę. Natomiast ten sobie poczeka na swoją kolej, właśnie na mojego sekretariata, na którego już czekam i będę go zamawiać w te wakacje w lipcu na moje urodziny, które są już siedemnastego lipca. Tak więc to było właśnie wszystko w zasadzie z tego małego liściku. Bardzo jeszcze raz dziękuję Marii za przysłanie tej świetnej nagrody. Bardzo mi się podoba i jestem zaszczycona, że mogłam wygrać coś takiego, bo ja ogólnie nigdy nie mam szczęścia do konkursów i no nigdy nic takiego mi się nie udało wygrać ogólnie związanego z figurkami koni. Ostatnio zaczęłam coraz częściej brać udział i no jakoś się udało i nawet nie przypuszczałam, że wygram w jakimś międzynarodowym, że będę musiała pisać z organizatorką po angielsku, ale na szczęście nie było z tym kłopotu. Komunikacja bardzo dobra, w zasadzie kontakt bardzo dobry, wszystko poszło sprawnie, także wszystko pięknie dotarło i bardzo się cieszę z tych kantarków, bo są po prostu przepiękne.
I tak jak już mówiłam, Marie ma swój własny sklep, do którego link będziecie mieli w opisie tego filmu tam na dole, oczywiście, jak zawsze. Więc jeśli ktoś z Was zamawia różne rzeczy z zagranicy, no to może sobie zobaczyć właśnie ten jej sklep, który jest oczywiście w Rosji, czyli tam, gdzie Marie mieszka. No i jeśli Wam się spodobały jej prace tak samo jak mi, no to oczywiście możecie sobie od niej zamówić kantarki. Widziałam na jej koncie na Instagramie, że ma bardzo dużą ilość kolorów, które możecie sobie wybrać. Można nawet wybrać dwukolorowe albo jeszcze <laughs> bardziej kolorowe. Po prostu jakie chcecie, to myślę, że ona potrafi zrobić, tak mi się przynajmniej wydaje. Więc jeśli ktoś z Was tutaj zamawia z zagranicy, no to może się tym zainteresuje. I taka jeszcze uwaga, może zauważyliście, albo jeśli nie, to z racji tego, że było to rozdanie międzynarodowe i chciałabym, żeby Marii, czyli organizatorka tego konkursu, zobaczyła ten filmik, to cały ten film zostanie przeze mnie przetłumaczony na język angielski. Czyli jak będziecie oglądać ten film, to możecie sobie włączyć napisy po angielsku, jeśli chcecie zobaczyć, jak wyszło mi tłumaczenie. No, postanowiłam to zrobić, bo właśnie chciałam, żeby Marie go sobie obejrzała moją reakcję na otwieranie tego listu oraz jak wyglądają kantary na konikach tutaj w mojej stajni. Również chciałam, żeby po prostu to zobaczyła i dlatego właśnie będzie tłumaczony ten filmik cały po angielsku. Także jeśli chcecie sobie podszkolić angielski albo zobaczyć, jak zrobiłam to tłumaczenie, no to możecie sobie włączyć napisy tutaj w filmiku, bo one będą dodane zaraz po publikacji, przynajmniej się postaram, żeby tak było. Albo przynajmniej będą do końca dzisiejszego dnia na pewno dodane. Także teraz już się z wami żegnam tutaj w tym filmiku. Za chwilę jeszcze zobaczycie zdjęcia oraz przebitki z tym oto kantarkiem, który zobaczycie na jednym z moich koników. No i też oczywiście zrobię same przebitki z tymi kantarami, nie na koniach, tylko po prostu jak one wyglądają z bliska. Także na końcu filmu jeszcze wszystkie detale tych kantarków zobaczycie. A teraz już się z wami powoli żegnam. Pamiętajcie o zostawianiu łapek w górę, jeśli ten odcinek się wam spodobał oraz oczywiście, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, to zasubskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek, aby nie przegapić następnych moich odcinków. I jeśli mi się uda, to spróbuję dzisiaj nagrać drugi filmik I będzie to pokazanie Wam ułożenia koni na moich półkach w nowym pokoju. I od razu ostrzegam, że nie będzie to room tour, tylko pokażę moją stajnię oraz wszystkie półki z konikami. Oraz też miejsca, gdzie trzymam wszystkie akcesoria. Ogólnie tam w tym filmiku też zobaczycie dodatkowo wszystkie akcesoria dla moich koników. Także jeśli mi się uda, no to dzisiaj właśnie zobaczycie ten filmik, albo ewentualnie jutro. No, także jeżeli nie chcecie tego przegapić, no to kliknijcie ten przycisk tam na dole, ten czerwony, tak jak ten piękny kantarek. No, taki właśnie czerwony jak ten kantarek jest ten przycisk subskrybuj i tam macie kliknąć. No, także dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmikach.